I powiem rzecz, że, że, że lubię, <kluz> ona dzisiaj ma chrypę, ale ona fajnie śpiewa. Ja lubię z nią grać. Siedem mili za Warszawą, siedem mili za Warszawą. Wydało się córkę za. Wydało się córkę za. Ja lubię tam śpiewać. Ja bym prosił o jedną, o lodówkę. Lodówkę potrzebujesz, tak? O lodówkę, małą, taką, taką byle jaką, małą lodówkę albo cokolwiek. Małą, żebym miał. Dobra, to tak że, mam... słuchajcie, ktoś ma lodówkę, to niech się zgłosi. Mała, a masz prąd na tym lodówkę? Prąd? Wszystko tak, jest. Wszystko jest. Wszystko mamy mało, pralkę, to... mamy wszystko już. I tylko nie mamy lodówki. A słuchajcie, idą. a mogę kiedyś was tam odwiedzić u was? Tak, Możesz, no kurde, ale trafisz. No to jakoś, nie wiem, jakoś się tam no, dowiem. ja A ty jesteś często dostępny na telefonie. Chyba no, tak. cały czas. Nie? Cały czas jesteś dostępny. Ja mam 504 numer 526 To zapisz. Wiesz co, no to podaj, ja to będzie zapiszę się na wizytę. 504 526 363 Dobra. To, to to jest zapisane, ja sobie to później tam ten y, spiszę. No. To jest...